Tak teraz do mnie dotarło, czy skoro wracam tak daleko do moich korzeni, czy nie powinienem czasami powiedzieć bardziej siema z tej strony Eleven, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's Reborn. Szczerze, nie używam zwrotu siema, ponieważ po jakimś czasie wydał mi się durny. I zacząłem eksperymentować z różnymi przywitaniami i mi się zaczęły podobać takie, wiecie, różne, różnorodne, takie ejo, aloha i tak dalej, więc mam większą swobodę i nie jest to takie wszystko bardzo strasznie ściśnięte w jednym takim... Nie wiem. Nie jest to bardzo liniowe. Wolę tak różnorodność mieć.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day 4. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits in the back room. I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Uwielbiam entuzjazm Phone Guy'a w momencie, kiedy słychać, że wchodzą do jego pokoju, jest ten klasyczny takie nie umiem. Nie umiem. Czasami umiem to zrobić, teraz nie potrafię. Cześć, Bonnie. Jest ten klasyczny dzwonek Freddy'ego. Jest to jak Bonnie i Chica stoją już za kamerą w twoim biurze i wiesz, że dostaniesz jumpscare'a, jak tylko zamkniesz kamerę, albo za 10 sekund. I on zamiast coś jakoś się przejąć tym oh no. Oh shit, man. Oh Chica, you so swallow. So swole. Typie, co? Ty tam sobie troszeczkę wstałeś. Będziemy patrzeć na Foxiarza, bo zaczyna chyba być poważnie. <clears throat> To wcale nie tak, że nie zauważyłem Golden Freddy'ego. Ja chciałem zobaczyć, jak on działa.
W sensie nie jest mi na rękę, żeby Golden Freddy mnie zabijał w tej grze, bo on instantly wyłącza całą grę, a nagrywam programem, który bazuje na tym, że program jest włączony. On wyłapuje program, jeżeli jest włączony, jeżeli się program wyłącza, to automatycznie ucina nagrywanie, więc to nie było moje cięcie, bo tak, to było cięcie, bo program stwierdził, że dobra, shut the fuck up.
You can do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Program stwierdził, że o, wyłączyłeś program, to my zakończymy nagrywanie za ciebie. Thanks, dude. Jakim cudem nie zauważyłem Golden Freddy'ego? Nie wiem. Wracaj tam, foksiarzu. Nie, siedź sobie spokojnie za kurtyną. Dobra, więc początek nocy jest na tyle spokojny. Okej, chyba zaczyna mi wchodzić moje zmęczenie. Wiecie, jak nagrywam, to live'y to tam live'ami są trochę bardziej luźne. Jak nagrywam, staram się zachować tą taką, wiecie, quality, jakość i w ogóle. Oświetlenie, wszystko, wyłączam wiatrak, zamykam okna. Jest gorąco w cholerę. Jak się jest zaspanym, gorąco w cholerę przypomina ci tylko o takim cieple, jak idziesz do łóżka i zawijasz się w kołdrę i masz takie, a teraz można zdechnąć. Niepotrzebnie uderzyłem w mikrofon. I chyba ciepło w takich momentach po prostu powoduje, że tak, chce mi się bardziej spać. Śmiesznie. Więc ja tu chciałem ponagrywać na zapas coś, bo nie mogłem spać. Ale teraz bardzo, bardzo szybko. Nie, Golden Freddy, widziałem. Ale teraz bardzo szybko chyba mi to, wiecie. Freddy już stał tam obok. O shit, nie mam pojęcia, jak on działa. Niedobrze. I oni długo stoją przy drzwiach, co oznacza, że to może być mój problem ze zużyciem energii. Ok. No come on, dude. Muszę częściej patrzeć na Foxy'ego. Tu jest Freddy jeszcze, okej. Bonnie jeszcze chyba nie przybiegł w ogóle. Słyszałbym to takie dzikie glitchowanie się. Bonnie jest tutaj, dobra. Na razie jest tylko Chica po prawej, więc spoko. Agresywnie Chica! To jest właśnie coś, czego nie było we FNAF 1 oryginalnym i co może zaskoczyć, że Chica wraca się do tego punktu tutaj zaraz i atakuje po raz trzeci pod rząd Golden Freddy. Nie stary, nie wyłączaj mi gry. To jest moja motywacja, żeby go ogarniać.
Okej, to jest niepokojące. Oni wszyscy biegną, a Freddy po prostu idzie. Freddy po prostu idzie. Shit, man. Popatrzymy na lisa. Chowaj się, lisie. Do nory. Sio. Freddy znowu tutaj? Nie zaatakował mnie, jak miałem otwartą kamerę, ale chyba jeszcze nie przyszedł do końca do tamtego stage'u. Nie wiem, jak to działa. Nie wiem, jak działa Freddy. Tego się boję. On się cofa. Dobra. W momencie, kiedy się cofa, mogę po prostu podnosić kamerę normalnie. Co to było? Co to było? Zabiło mnie powietrze. I nie widziałem, żebym popełnił gdzieś jakiś duży błąd. Mogła to być Chica w sumie. Bonnie był daleko, sprawdzałem go przed chwilą. Nie był to też Freddy. Freddy odszedł. Albo to był Freddy, tylko on nie ma jumpscare'a, albo jest jakiś błąd, nie wiem. Stop, czekajcie, sprawdzę, czy jest nowa wersja gry. Sprawdzę, czy jest inna wersja gry, może naprawili to, czy coś, nie wiem. Okej, jakieś tam małe update'y były. Zmniejszyłem troszeczkę ciutkę ustawienia graficzne gry z ultra na very high. Może sprawi to, że gra będzie trochę płynniej chodzić, bo mi ciut klatki spadały. A chyba dużej różnicy w wyglądzie nie będzie.
Oh, hello! Hey, wow, day 4.
Okej, czyli standardowo. Początek nocy, niewiele robimy, rozglądamy się na prawo, lewo, sprawdzamy lisa. Elo. Tyle. Potem jak zaczną się gromadzić przy drzwiach, to będzie troszkę bardziej hard stuff. A jeszcze nie było czegoś takiego, żeby się zaczęli gromadzić przy drzwiach. Nie było. W Ultimate Custom Night się gromadzili przy drzwiach. Ale to wystarczyło zamknąć drzwi, jak się otwierało kamery. Tyle. Tutaj...
Hello? Tym razem Bonnie przybiega. Fajnie, że za każdym razem faktycznie jest ta losowość, że mają dużą pulę losowości. Chica teraz na przykład w ogóle nie przychodzi. Lis jest bardziej aktywny. A Bonnie już jest przy drzwiach. A przedtem go nie było w ogóle. On nawet z tego korytarza nie wyszedł tego tutaj. So... Śmiesznie. Mhm. Wsteczny. Shit. Disgusting. Fredzio, no weź. No, amigo. Chica. Tylko Chica wybiegła. Shit, man! Widzicie, Chica dopiero teraz przyszła, ona atakuje już trzeci raz, czwarty, trzeci chyba. Skubany. Wracaj. Chłopaki. Chłopaki. Pomocy, ziewa mi się. Dziewczyny też w to wliczam, ale mówię ogólnie. Chłopaki. Ziewa mi się. Pomocy. Cześć, Chica. To ja już usypiam tutaj. Za ciepło jest. Pomocy. Usypiam. Wystarczy przygrzać i usypiam, naprawdę. Help. Chowaj się, lisie. Nie, nie tej nocy. Not this time, man. Dzięki. <laughs> Kurwa, a mnie to rozpierdala, patrzcie na to. A teraz to nie, teraz to sobie możesz. Wsteczny tam. Patrzcie na tą Chica Swole, no przecież it's so swole, po prostu nie mogę. Za dobre to jest. Damn, boy, she's thick.
Czwarta noc i z energią jest easy. Ja nie wiem, czy w ogóle w tej grze jest wprowadzone to, że się czeka na Freddy'ego w momencie, kiedy moc wygaśnie, czy atakuje ci pierwszy lepszy, bo to jest troszeczkę overkill, jeżeli Freddy działa tak samo. To by było za łatwe. On wyszedł czy nie? Nie, nie wyszedł. Cacy. Ale nawet zużycie energii, nawet jak jest na fulla, to niewiele robi. Coś tu jest nie tak. Come on, man. Myślisz, że mnie zaskoczysz? Jest takie prawdopodobieństwo, ale raczej nie tej nocy. W sensie, na przykład tym razem... O nie, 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 nie. Że tym razem Freddy się w ogóle ledwo co rusza. Tu jest Chica Swallow. O! O Freddy mowa. Gdzieś tam przeskoczył. Fajno. Gdzieś tam sobie czmychnął, ale gdzie? Nie wiem. Zamknę obydwoje drzwi. Chcę go znaleźć. Jest piąta, mam 34% mocy, ja was proszę. Freddy, please. Freddy musi być gdzieś tutaj, ale... Słyszę, jak się śmieje. On musi chodzić większą ilością ścieżek, bo go nie mogę znaleźć zwyczajnie. Tutaj by był. No proszę was, ej, zużycie na czterech... Zużycie mocy przy czterech rzeczach włączonych jest strasznie małe. Like, ja mogę dosłownie tak siedzieć cały czas. Mogę tak siedzieć do końca nocy. Całą godzinę, o 30%. Chyba. Myślę, że tak. Tak sądzę. Nie mam pewności, ale... Shit. Fuck. Mogę. 30%. Jedna godzina zabiera 30%, godzin jest 6.
Okej, to by zabrało więcej, ale dalej sądzę, że ta moc powinna być bardziej zżerana przy czterech rzeczach włączonych. Coś tu jest nie halo. Miał nie być rozmowy w piątej nocy. Co? Oh shit, man. Właściwie padła żarówka. Ale to jest bez sensu, teraz jest totalnie ciemno. Oh shit, dude. Ej, to jest dobre, że te telefony coś właściwie wpływają na grę. Ale teraz jest strasznie ciemno. Chica jest już po prawej, okej. Patrzeć na Lisa czasami, żeby się cofał i tyle. Shit! Ej, to jest zupełnie nowe odczucie, jak ta żarówka jest zgaszona. Poczułem się nagle mniej pewnie. Pomocy? Ale dziko. Co? Cześć, Freddy. Nie, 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 no, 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 no. No. Siedź tu, Freddy. Dobrze. Nie będę ryzykował, że mi tu wejdzie, więc będę zamykał drzwi za każdym razem, kiedy będę otwierał kamerę, póki on tutaj jest. Bo mu nie ufam. Przed nami jeszcze szósta noc i siódma, więc dowiemy się, co ciekawego z tego jeszcze może wyniknąć. Bonnie postanowił dzisiaj nie przyjść. Okej. Nie, to nie. Nie będę narzekał. Bonnie, czy ja coś powiedziałem przed chwilą, czy może nie się przesłyszałeś, czy coś, nie dosłyszałeś czegoś? Wytłumaczyć ci to jeszcze jakoś inaczej. Odpalić ci to w Google Translate. Poproszę Siri, żeby ci przeczytała. No man. Okej, jest druga AM. Ale... A ja się czuję niepewnie.
O ile Freddy mnie czymś nie zaskoczy. What? Foreshadowing 100! Co? Miałem mówić, że o ile Freddy mnie czymś nie zaskoczy, to to będzie easy game. Ale w takim wypadku chyba nie wiem, co on do końca robi, ale jak to działa. Co? Fredongo. Fredongo, please. Chcę spać. Chcę skończyć tę noc i chcę iść spać. Proszę. I need to sleep. Chlip, chlip, I need to sleep. Chlipity chlipens, I need to sleepens. Aha, ha, ha. Co? O nie, no, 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 no man. O nie, ten to się obudził teraz, nie? Ten przebudzenie mocy, kurwa, zrobił. Okej. Freddy wycofał. Bonnie nie atakuje, Foxy siedzi grzecznie. Co? Co? The hell? Ok. Obsrałem się ciutkę, dobra. Usypiałem, zanim oni zdążyli tutaj przyjść. Jeśli Freddy przejdzie po prawej chociaż raz, mam na tyle mocy, że od tej pory mogę zawsze, za każdym razem zamykać prawe drzwi, kiedy podnoszę kamerę. Lada chwila będzie przechodził tutaj. No man! Zostań. Okej, mam pewne podejrzenie, jak Freddy teraz działa, ale to będzie tragedia. Drzwi muszą być zamknięte, nawet jeżeli patrzę w lewo. Jeżeli nie mam drzwi na widoku, to Freddy też może wtedy przejść. I ja bym tak zrobił. To jest właściwie ciutkę straszne rozwiązanie. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Come on, przyjdźcie teraz szybciej, bo tutaj zdechnę i usnę. Come on! W sensie nie, że gra jest zła, ale naprawdę jestem niewyspany. Mam oczy jak dwie baterie. Czemu się mówi jak dwie baterie? Nie wiem.
<laughs> Trzask tej żarówki i Freddy. <laughs> Co? Zatrzymałem na chwilę nagrywanie, spojrzałem na nagrania z tego, jak to wszystko wyglądało i mam teraz wrażenie, że albo drzwi na Freddy'ego w ogóle nie działają i jest jakaś zupełnie inna taktyka, ale czytałem też, że koleś pisał, że miał pomysł podczas tworzenia tego remake'u, żeby zrobić swoje własne mechaniki, jakieś małe zmiany, ale bał się, że ludziom mogłyby się nie spodobać. Więc został przy oryginalnych. Czyli skoro został przy oryginalnych, na Freddy'ego działają drzwi, tylko w inny sposób. I tutaj właśnie dociera do mnie taka jedna mała, ciekawa rzecz. Skoro mamy tyle mocy, po prostu zamknijmy prawe drzwi, kiedykolwiek Freddy będzie blisko. Trzymajmy je zamknięte. Znaczy się cała mechanika oszczędzania energii w tej grze, co zawsze było bardzo istotną częścią taktyki do 4.20. Aktualnie idzie się agresywnie grzmocić. <coughs> No ale cóż na to poradzę. Taki remake. Miejmy nadzieję, że ten na konsolę będzie lepszy. O ile będzie. Liczę na to. W sensie FNAF na padzie nie brzmi jak coś przyjemnego. FNAF na padzie brzmi jak fajne wyzwanie. Więc dlatego się z tego powodu cieszę. Wyzwania też są fajne, kiedy się jest wyspanym. O shit, tak będę narzekał cały odcinek na to, że jestem niewyspany. W sensie, bo to jest tak, że raz obudzisz się wieczorem i masz takie, a to teraz wypada całą noc przesiedzieć i cały kolejny dzień, żeby się przestawić, żeby móc spać normalnie w nocy i tak dalej, i tak dalej, żeby wstawać rano, mieć dzień i spać w nocy. W praktyce to jest bardzo proste. W teorii nie do końca. W teorii to jest killer. Tak jak dotrwasz do godziny, nie wiem. Jak przetrwasz ranek, to jest z górki. Chyba że się zdarzą jakieś inne dzikie rzeczy. I zdarzyły się inne dzikie rzeczy. Mianowicie jest ciepło, nagrywam, nie ma przewiewu. Pomocy. Help me please.
Dobra, gdzie jest Freddy? Dlaczego mi się kamera sama schowała? What? Coś tu poszło nie tak. Czemu mi się kamera sama schowała? Gdzie jest kuźwa Freddy? Mam swoją odpowiedź. Czyli zamknięte drzwi cały czas go trzymały. Okej. W momencie, kiedy otworzyłem drzwi, automatycznie mnie zaatakował, więc po prostu muszą mieć zamknięte drzwi. Okej, oni obydwoje poszli. Teraz Bonnie atakuje, spoko. What? Nie rozumiem. Któryś raz zabija mi coś niewidzialnego. Ja nie wiem, co się dzieje. Słuchajcie, albo ja czegoś nie ogarniam, że coś mnie zabija, jakiś kurwa, nie wiem, endoszkielet, albo jakiś cupcake się na mnie rzuca. Ja tego po prostu nie rozumiem. Więc ja to zostawię tutaj. W dwa odcinki przeszedłem 4 noce. Myślę, że to jest good, jakkolwiek sobie to przeliczycie. Piątą. Coś jest nie tak z Freddym. Albo z czymś innym, nie wiem, co mnie atakuje bez większego powodu. Bo Foxy zawsze jest daleko, bo niego zawsze sprawdzam, Chica też i wątpię, żeby oni atakowali od tak wcześnie. Mogę się mylić. Ale chyba mój mózg nie jest w stanie tego ogarnąć. Teraz ogarniemy to w następnym odcinku razem z nocą szóstą. Zobaczymy, jak będzie z siódmą. Tak, dzięki za obejrzenie. Tak jak zawsze trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. I przepraszam, że nagrywałem to spany, ale chciałem mieć zajęcie. Nie wyszło. Czy wyszło, tylko jak się jest zaspanym, to się robi rzeczy słabo. Mam nadzieję, że nie było tak słabo. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Na razie. Lulu! Nini!